Chcecie zobaczyć, na czym polega studenckie Dolce Vita? Jeśli tak, to chodźcie ze mną. Witajcie we Florencji.
Zabieram Was na spacer po Pampelunie.
Młode Polki odkrywają Europę.
Pokażę Wam, co takiego jest wyjątkowego w tym miejscu.
I kolorowe studenckie życie.
W Rimini jest mnóstwo plaż, ale zabrałam Was na wyjątkową. Zakochałam się w tym miejscu. I zaraz przekonacie się dlaczego.
Europolki studentki. Jutro o 12:30 w TVN Style. Oni wiedzą, jak się nosić.
Moda jest kołem. Jakieś trendy wracają. Można je znaleźć w lumpeksie i to się sprzedaje.
Uderzymy w topy.
Poza tym, że są fajne, markowe, to jeszcze są tanie.
To prosta matma. 10 koła, 100 zł.
Tak się zarabia na ciuchach z drugiej ręki.
Oryginał, proszę Państwa.
Chyba mamy sztosa.
Tutaj dzieje się prawdziwa magia. Święta przyszły wcześniej.
Gwiazdy lumpeksów. Jutro o 18:10 w TVN Style. Miejsca, które zapierają dech w piersiach.
Najpiękniejszy widok na świecie.
Historie, które chwytają za serce.
Marzyłam o byciu niezależną kobietą. Kartel zabrał obu moich synów. Nie wiem, czyim jestem dzieckiem. Policji nie podobało się to, co robiłam. To dilerka nadziei.
Jest nie do zatrzymania.
Nowy sezon. Kobieta na krańcu świata. W piątek o 21:25 w TVN Style. Nowe medyczne reality.
Mam flagę Polski na twarzy.
Zrobiłam sobie taką brodę Baba Jagi.
Lekarz rodzin nie zauważył.
Pacjenci dostają szansę na drugie życie.
Szyja zejdzie nam w 100%.
Okay. Dążymy do perfekcji.
Tak.
Team Ambroziaków. W pracy i prywatnie.
Pacjenci też to widzą.
W życiu byłem zawsze trochę zaradny. Miałem pizzerię.
Chodziłam do niej na studia.
Nowy program Anatomia Piękna. Za tydzień o 19:20 w TVN Style.